Na początku swego wystąpienia Krzysztof Bosak, występując z towarzyszącymi mu między innymi posłem Grzegorzem Braunem i profesorem Andrzejem Zapałowskim, jakby wyprzedził pytanie dziennikarzy i odniósł się do potencjalnej możliwości zawarcia przez Prawo i Sprawiedliwość koalicji z Konfederacją.
Partia przedstawiająca się jako partia antykomunistyczna, jako partia prawicowa, jako partia antylewicowa, w rzeczywistości woli współpracę z lewicą, z postkomunistami, niż z ideową prawicą. Jarosław Kaczyński to polityk, który nigdy nie złożył propozycji współpracy Konfederacji, nigdy nie szukał współpracy z ideową prawicą. A jego zastępca, pan Adam Lipiński, po wyborach, w których Konfederacja weszła do Sejmu, ujawnił długoletni, wieloletni plan, który był w, w ramach przywództwa partii Prawo i Sprawiedliwość. Był to plan, aby nie pozwolić rozwinąć się i odrodzić w Polsce prawicy narodowej, prawicy niezależnej, prawicy konserwatywnej czy właśnie wolnościowej. Politycznie jest ten, kto trzyma pieniądze.
Kandydat Bosak na dowód swego zarzutu o lewicowych skłonnościach PiSu mówił o szeregu wspólnych głosowań tej partii w Sejmie razem z lewicą.
Kto był wieloletnim skarbnikiem w PiSie przez wiele lat, kilkanaście chyba? Pan Stanisław Kostrzewski, były członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Przypadek? Nie sądzę.
Argumentował też, że podczas gdy rolą prawicy jest odsuwać byłych komunistów od wpływu na instytucje państwa, to PiS w przeszłości miał w swoich szeregach i pozwalał pełnić istotne role kilku byłym członkom partii komunistycznej lub osobom wywodzącym się z rodzin komunistycznych.
Najbardziej zaufana osobista sekretarka Jarosława Kaczyńskiego, słynna pani Basia. Wcześniej pracowała w czasach lat osiemdziesiątych, a więc kiedy komuniści spadali na cztery łapy, pracowała gdzie? W kancelarii premiera, czy też w Radzie Państwa. Zaufana osoba systemu komunistycznego, obecnie zaufana osoba e, prezesa Kaczyńskiego. To wszystko nie są przypadki. Jarosław Kaczyński ma słabość do osób, które są takimi technokratami władzy, wywodzącymi się z dobrego, sprawdzonego grona towarzyszy komunistycznych. I jednocześnie ma fobię na punkcie ludzi z ideowej prawicy, bo uważa, że tacy ludzie jak my to są ludzie, którzy robią problemy, bo oni wierzą w jakieś idee, oni ciągle czegoś chcą.
Odpowiadając na pytania dziennikarzy, w tym także reportera portalu Przemyskiego, Krzysztof Bosak odniósł się między innymi do kwestii oceny stacjonowania żołnierzy armii U S A w Polsce.
Będziemy płacić za to, żeby te wojska tu okupowały. To sytuacja kuriozalna. Jeżeli Amerykanie są naszymi sojusznikami i mają być tu obecnie w ramach współpracy sojuszniczej, to urządzanie publicznych negocjacji co do ceny za tą obecność podważa w ogóle sens tej obecności, bo jeżeli jest to obecność odpłatna, no to można mieć ogromne wątpliwości co do jej strategicznego wykorzystania. Poza tym, jeżeli sytuacja byłaby tak dramatyczna, że my musimy zapłacić za to, żeby jakiś sojusznik chciał tutaj łaskawie nas wesprzeć na wypadek ryzyka, no to powinno to pozostać informacją tajną. Od momentu, kiedy trafia to do mediów, każdy potencjalny agresor zdaje sobie sprawę, że ci sojusznicy są tutaj, że tak powiem, na odpłatnych pokazach, więc naprawdę to wszystko stawia w niepoważnym świetle nasze państwo i nasz rząd. Nie podoba mi się też negocjowanie ze strony amerykańskiej wyjęcia spod polskiego prawa wojsk, które miałyby w Polsce operować.
W kolejnej odpowiedzi na pytanie Krzysztof Bosak przedstawił swój zdecydowanie krytyczny i negatywny stosunek do Koalicji Obywatelskiej,
Którzy nie chcą w Polsce dostępu lobby L G B T. Joachim Brudziński jest osobą całkowicie niewiarygodną i skompromitowaną wykorzystywaniem i nadużywaniem polskiej policji.
Do zwalczania po prostu osób o poglądach konserwatywnych.
Uchylił się jednak od skomentowania faktu, że przez ostatnie kilkanaście miesięcy członkowie Konfederacji, jako radni przemyscy, rządzili w Radzie Miasta w koalicji z radnymi właśnie Koalicji Obywatelskiej.
Jest to bardzo smutne, natomiast nie jest to zaskakujące w przypadku partii o takim profilu jak Prawo i Sprawiedliwość, która mami konserwatywnych wyborców, nie realizując konserwatywnych postulatów.
Jedno z ostatnich pytań dotyczyło oceny polityki zagranicznej polskiego państwa wobec Ukrainy.
Krytycznie. Polityka naszego państwa wobec Ukrainy przez ostatnie lata charakteryzowała się skrajną ustępliwością, skrajną miękkością, brakiem jakiejkolwiek skuteczności w załatwieniu jakiejkolwiek sprawy. Ostatnie dni pokazują, że w ochronie praw swoich mniejszości bardziej skuteczni są Węgrzy czy Bułgarzy niż nasze państwo. Wynika to między innymi także z tego, że na odcinek ukraiński PiS zgodnie z pewną specyficzną poprawnością polityczną panującą w środowiskach, które błędnie bywają utożsamiane z prawicą, a są tak naprawdę zachowawczym nurtem lewicy, firmującym się terminami wielokulturowości, neojagiellońskiej polityki. Tam rzuca się polityków skrajnie proukraińskich po to, żeby coś negocjowali z Ukrainą. Nie da się nic wynegocjować z innym państwem, które ma odmienne od nas interesy, ludnościowo ma większy czy terytorialnie potencjał, posyłając do negocjacji ludzi, którzy są ślepo zafascynowani tym państwem, czy ideą współpracy. Do negocjacji posyła się ludzi, którzy są nastawieni asertywnie i potrafią od stołu negocjacyjnego wstać. Oceniam to po prostu bardzo słabo na każdym, na każdym praktycznie polu. To znaczy nie prowadzimy wobec Ukrainy polityki interesu państwowego, gospodarczego, narodowego. Prowadzimy politykę em, protekcjonalną, to znaczy próbujemy występować w roli dobrego wujka dla państwa ukraińskiego. Miała się w ogniu rywalizacji, twardej rywalizacji w prawyborach Konfederacji i teraz w ogniu twardej rywalizacji w wyborach prezydenckich.
Zapytany, kogo mógłby poprzeć w drugiej turze wyborów, jeśli nie udałoby mu się wejść tam samemu, Krzysztof Bosak odpowiedział.
Walczę o wejście do drugiej tury, chcę wygrać z Rafałem Trzaskowskim po to, żeby wyborcy prawicowi w całym kraju mieli alternatywę i nie byli skazani na, wybiera- na wybieranie mniejszego zła.
Dodajmy na koniec, że mogła zaimponować obecność na rynku bardzo wielu przedstawicieli młodego pokolenia Przemyślan, w tym między innymi członków organizacji Młodzież Wszechpolska, zdecydowanie popierających Konfederację i jej kandydata na prezydenta R P.